Cześć! Czas na kolejną odsłonę wiedzowego cyklu na kanale Questusa. Dziś omówimy dla Was strategię Błękitnego Oceanu, Blue Ocean Strategy, stworzoną przez profesorów Chan Kim i Renee Mauborgne. Z dzisiejszego filmu dowiecie się między innymi, czym różni się błękitny ocean od czerwonej zaludnionej konkurentami przestrzeni rynkowej, w jaki sposób tworzyć innowacje wartości oraz zupełnie nowe kategorie produktów i usług, jakie były źródła sukcesu kanadyjskiego Cirque du Soleil i dlaczego cyrk wcale nie musi bazować wyłącznie na akrobatycznych występach i spektaklach ze zwierzętami. A zatem zaczynamy! Tradycyjna walka z konkurentami na rynku oznacza, że firma stara się spełnić życzenia klientów, zanim zrobią to konkurenci. W tym celu może między innymi doskonalić swoje produkty, wprowadzać innowacje w sposobach dotarcia do klientów, czy też proponować atrakcyjne oferty cenowe. Wówczas jednak organizacja działa najczęściej na wybranych uprzednio rynkach i w obrębie wybranych segmentów, czyli w tak zwanym czerwonym oceanie. Rywalizacja prowadzona w taki sposób powoduje, że wzrasta liczba firm walczących o klientów i coraz trudniej jest znaleźć niszę rynkową, z której przedsiębiorstwo mogłoby skorzystać, aby zdobyć i usatysfakcjonować klientów. Tymczasem można uniknąć podejmowania walki z rywalami rynkowymi dzięki odkryciu i wykorzystaniu wolnej przestrzeni rynkowej, czyli tak zwanego błękitnego oceanu. Błękitny ocean tworzą branże, które nie zostały jeszcze odkryte lub wyodrębnione. Stworzenie lub odkrycie błękitnego oceanu podnosi szanse firmy na udany debiut produktu lub usługi, kreowanie popytu i w konsekwencji opłacalny wzrost. Błękitny ocean rządzi się bowiem innymi prawami niż Ocean Czerwony. Firma, która na nim działa, nie dokonuje porównań z konkurentami i nie stara się ich wyprzedzić. Posługuje się w zamian tak zwaną innowacją wartości, czyli podejściem strategicznym, którego priorytetem jest stworzenie nowej wartości dla nabywców i firmy. Wykreowanie takiej wartości prowadzi do otwarcia nowej przestrzeni rynkowej, w której konkurencja nie stanowi zagrożenia dla wzrostu przedsiębiorstwa, bo najzwyczajniej w świecie jej nie ma. W jaki sposób stworzyć tego rodzaju innowacje i wypłynąć na szerokie wody błękitnego oceanu? Organizacja ma do wyboru cztery rodzaje działań. Pierwszym z nich jest eliminacja, czyli usunięcie z produktu lub usługi czynników stanowiących przedmiot konkurencji wewnątrz danego sektora. Tego rodzaju działanie możemy podjąć w momencie, gdy usuwana funkcja bądź cecha produktu nie stanowi źródła wartości dla konsumenta, a konkurenci firmy nie zdołali jeszcze tego zauważyć. Przykładem skutecznej eliminacji było usunięcie przez firmę Apple klawiatury ze smartfonów i telefonów komórkowych. Zaprojektowany przez firmę z Cupertino iPhone był wyposażony w zaledwie jeden przycisk, który, jak się później okazało, w pełni wystarczał konsumentom do wszelkich możliwych aktywności. Drugą możliwością jest redukowanie niektórych czynników poniżej rynkowego standardu. W takiej sytuacji organizacja odpuszcza sobie przysłowiowy wyścig ze swoimi konkurentami i świadomie utrzymuje dane źródło wartości na niższym od rywali poziomie.
Jest to możliwe tylko wówczas, gdy firma ma pewność, że funkcjonalność bądź cecha, której jakość została obniżona, nie jest głównym determinantem satysfakcji konsumentów. Odpuszczenie kwestii bezpieczeństwa samochodu przez Volvo raczej nie spotkałoby się z aprobatą konsumentów, prawda? Trzecia opcja jest przeciwieństwem poprzedniej. Chodzi w niej o wzmocnienie pewnych czynników tak, aby przewyższały standardy panujące w sektorze. Organizacja nie myśli wówczas o rewolucjonizowaniu branży, a stawia raczej na selektywny wybór tych czynników, które mają największe znaczenie dla konsumentów. Przykładowo Google stara się doprowadzić niemal do perfekcji algorytmy, na których bazuje wyszukiwarka, rezygnując jednocześnie z funkcji, które nie dostarczają wartości odbiorcom, jak na przykład portal społecznościowy Google plus. Dzięki temu firma z Mountain View jest hegemonem w swojej kategorii, a jego konkurenci uzyskują dwucyfrowy udział w rynku jedynie w pojedynczych krajach. Ostatnią możliwością jest stworzenie zupełnie nowych źródeł wartości dla nabywców. To najodważniejszy i najbardziej innowacyjny sposób na wprowadzenie organizacji na wody Błękitnego Oceanu. Zakłada wyposażenie towaru lub usługi w czynniki, które z jednej strony znacząco odróżniają produkt od konkurentów, a z drugiej będą przyciągać zupełnie nowe rzesze klientów. Przykładem tego rodzaju działania jest Airbnb, której początkiem była prosta strona internetowa, w ramach której założyciele platformy oferowali przyjezdnym noclegi w swoim mieszkaniu i darmowe śniadanie. Widząc jednak dużą konkurencję ze strony hoteli, jak również obserwując trendy konsumenckie, twórcy przekształcili swoje dzieło w serwis pozwalający wynajmować i oferować mieszkania każdemu, kto posiada własne cztery ściany. Efektem było stworzenie platformy, która w samym dwa tysiące siedemnastym roku wygenerowała blisko dwa i pół miliarda dolarów przychodu. Modelowym przykładem zastosowania wszystkich powyższych aspektów strategii Błękitnego Oceanu jest kanadyjski Cirque du Soleil. W czasach, gdy tradycyjne cyrki koncentrowały się na konwencjonalnych sztukach cyrkowych, Cirque de Soleil postanowił zaproponować klientom zaspokajanie kilku potrzeb jednocześnie. W tym celu zaoferował widzom wrażenia typowe dla cyrku, jak popisy akrobatyczne, w połączeniu z wrażeniami charakterystycznymi dla teatru, jak wyszukana muzyka czy scenografia. Dotarł w ten sposób do nowej grupy klientów, ludzi dorosłych, którzy do tej pory chodzili do cyrku sporadycznie, a ich głównym celem było wówczas zapewnienie przyjemności dzieciom. Cirque du Soleil odniósł sukces także dzięki umiejętnej redukcji kosztów. Nie zatrudniał osobistości uznawanych za gwiazdy w sztuce cyrkowej, nie ponosił wydatków związanych z tresurą i utrzymaniem zwierząt, nie oferował równoczesnych kilku pokazów na scenie w tym samym czasie. Zamiast tego opracował w szczegółach poszczególne popisy i zachował te elementy występów cyrkowych, które cieszyły się największą popularnością – ekwilibrystykę i klaunów. W tych obszarach postarał się jednak również o innowacje. Dodał mianowicie występom artystycznego charakteru. Każdemu z przedstawień zapewniono motyw przewodni i fabułę, co oznaczało, że do każdego przedstawienia powstawała oryginalna oprawa muzyczna. Dopłynęliśmy do ostatniego akcentu naszego dzisiejszego wideo. Dowiedzieliśmy się z niego między innymi: Że błękitny ocean rządzi się zupełnie innymi prawami niż ten czerwony, dając organizacji szansę do stworzenia nowej rynkowej przestrzeni. Poznaliśmy cztery sposoby kreowania innowacji wartości: eliminację, redukcję, wzmocnienie oraz stworzenie zupełnie nowego źródła wartości. Zapoznaliśmy się także z case'em Cirque du Soleil, który pokazał, że innowacja jest możliwa nawet w tak nietechnologicznej branży, jaką jest rozrywka cyrkowa. Dziękujemy za uwagę. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i sprawdzić poprzednich filmów o marketingu mix, analizie SWOT czy macierzy B C G. Zajrzyjcie także do naszych social mediów oraz na nasz blog, na którym znajdziecie jeszcze więcej inspirujących treści o marketingu i biznesie. Do zobaczenia!